Siema, siema, siema. Korzystając z okazji trochę słabej drogi, e, chciałem was poinformować, że za trzy cztery dni chyba, w czwartek, dwudziesty pierwszy chyba, albo dwudziesty drugi, jadę w góry, dokładnie do Karpacza. I słuchajcie, jest taki motyw, że jeżeli ktoś stamtąd jest, ee, niech pisze. Spotkamy się, polatamy, pokaże mi, a raczej nam, ee, ee, pokaże nam jakieś fajne miejscówki może. Powinno być spoko. Także jeżeli ktoś jest stamtąd, nieważne jaka pojemność, znaczy no ważne, <laughs> byle to tak mega nie zamulać, nie? No i słuchajcie, tak, jadę w góry. Chcecie jakiegoś vloga stamtąd, to piszcie. Zapytacie, uuu, kupiłeś sporta, jeździsz po takich drogach. W zasadzie to nie wiem czemu tak jeżdżę <laughs> właśnie, dlaczego tu jadę. No ale korzystając z okazji właśnie chciałem wam to powiedzieć i myślę, że, że się zobaczymy z kimś. Będzie fajnie. Później możemy wyskoczyć na jakieś piwko, jak blisko będzie mieszkał. Zobaczymy. Także zapraszam pisać w komentarzach, ewentualnie fanpage. I tyle. Na razie, siema.